Hej, hej, witam was Staniu, witam was serdecznie w grze Offworld Trading Company. Kontynuujemy rozgrywkę, jak widzicie, po kampanii. Taka krótka rozgrzewka. Zrobimy sobie meczyk, zobaczymy, jak gra multi wygląda. Chłopaki mnie tutaj mocno ściągnęli, zwłaszcza Tytus, który tutaj jest z nami obecny. Halo, Tytus?
Witam, dzień dobry.
<laughs> Jaki teraz nieśmiały, a tak to Staniu, Staniu, grajmy, grajmy, chodź, zagramy, bo to już trzeba. I oczywiście jest drugi nasz kompan, który niestety jest tylko dzisiaj na czacie, jest tutaj z nami oczywiście PLXD. Przywitaj się z nami na czacie, też będzie gdzieś widoczny. Dobra, jesteś fajnie, dobra. W takim razie zaczynamy rozgrywkę, zaczynamy na razie standardowo, mam nadzieję, że do dużego łomotu nie dostanę, a może jednak pokażę jednak co mi coś ze StarCrafta zostało. Zobaczymy, jak mi się to uda. Standardowa gra własna, znaczy chłopaki coś tam widzę już pozamieniali pod moją chwilową nieobecność.
Jedną rzecz zmieniliśmy tylko.
Tak, ja się domyślam, że jakieś haki tutaj już na mnie szykują.
Nie.
Mimo wszystko wiem, ja wiem, że jestem niełatwy, tak już się chłopaki spodziewałem, że tutaj niby okej, niby samouczek, tylko wiem coś tam, ale już im sprzedałem hinta, że ja tak łatwo się nie podaję, ja szybko się uczę, więc już się wystraszyli, pewnie jakieś haki szykują. Dobra, nie przedłużajmy, zaczynamy rozgrywkę. Gotowi, jestem gotowy. Co? Utracono połączenie z serwerem lub serwer zakończył grę. Ha, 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 ha. No to szczerze powiem, o co chodzi, panowie? Kto mnie wywalił? Nie ma poczekalni.
Coś. Misja rozpoczęta, przygotuj się do rozpoczęcia, przygotuj się do rozpoczęcia.
A mnie wywaliło. No to halo, to musicie teraz cofnąć jeszcze raz. Panowie, nieładnie, nieładnie.
Dobra.
Po wielkich trudnościach udało się, nie wiem, która jest, czy to drugi, czy piąty, czy 50. Mam nadzieję, że tym razem uda nam się. Jest ogólnie problem z jakiegoś powodu, nie wiemy dlaczego nie możemy się wystartować wspólnie. Czy jest limit gry? Nie wiem. Natomiast ja ustawiam gotowość. Liczę na to, że panowie też tutaj wystartują i jest, udało się, czyli widzicie, jest hak.
Jest.
Trzeba, jeżeli nie ładuje się wam, to pamiętajcie, musimy o jedną większą robić grupę, żeby dało radę się połączyć.
O jeden większą.
Jest was trzech graczy, róbcie miejsce na czterech. Jakiś jest bug w tej grze, więc pamiętajcie o tym. Dobra.
Staniu, przyjrzyj się książce, którą trzyma robot. Jeśli masz Yoshimi Robotics.
Robotics, z tego co pamiętam, było podbicie ziemi, inwazja na ziemi, coś w tym stylu.
Tak, World Domination.
World Domination, okej.
Trzyma książkę World Domination.
World Domination, to jesteś ty, rozumiem? Czy to jest moje? Bo teraz nie wiem. Nie, ja dopiero sobie rzucę.
Nie, to jest
A, miasto, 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 tak pamiętam, pamiętam.
tak, początkowe.
Poczekajcie, tu jest woda, tu jest to.
Fajnie tutaj się zaczyna. Scientificami by można byłoby zagrać.
To ja mogę sobie...
Tak, scientificami.
Dzięki, że mówisz to, co... <laughs> Dobra, wiecie co, ja sobie pójdę w tych.
No. Stanie, poczekaj, bo widzisz chyba na samym głównym, że masz dług zaczniesz, jeśli tak szybko zaczniesz.
Aha, to jest ten haczyk.
No. Tak. I my się kilka razy się na to złapaliśmy, że zaczynaliśmy z 60-tysięcznym długiem.
Aha.
Normalnym.
Ale wiecie, to bardzo ciasno tu jest, stwierdzam, wszędzie.
Ciasno? Nie, właśnie to jest wybrane na cztery osoby mapę. Żeby było więcej.
Tak? A tu nie ma się nawet gdzie budować.
No. To nie ma gdzie się... Nie, wszystko jest miejsce, gdzie się budować.
Dlaczego mi pokazuje wszędzie, że mam na czerwono? Co to jakieś oszustwa? Ja mówię, wy tu jakieś haki kombinujecie.
A którego wybierasz? Którego wybrałeś?
A scientific HQ has been founded.
Chciałbyś wiedzieć. Dobra.
XD jak zwykle kradnie mi miejsce.
Dobra, dziękuję, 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 dziękuję. I teraz budujemy. Dobra, w takim razie szybko budujemy. Tak.
A scientific HQ has been founded.
Proszę bardzo.
To. I to. I już wydobywamy pierwsze dwie konstrukcje. I trzeba by konstrukcję zrobić związaną z tym, moi drodzy, czyli tutaj. Ok, lecimy. Jakie panowie wzięli huby? Ty też wziąłeś w ogóle nację, której nie kojarzę, bo jeszcze nimi...
Scientificy. Moi ulubieni.
Ok. I tam widzę to samo. Dobra, a ja sobie wziąłem stronę.
Już złodziejstwo się tutaj uskutecznia już.
A, to złodziejstwo, złodziejstwo, złodziejstwo. Dobrze jest.
O Boże, ale będzie tutaj porażka.
Okej. O to nie porażkuj, tylko graj. <laughs> Dobra, zobaczymy, czy mi się uda to wszystko ogarnąć.
Okej, będą koszty.
Tylko tak chciałbym to... Tak, to trzeba... Spróbujemy tak. Kurczę, jeszcze brakuje.
The black market is online.
Black Market Online! Słyszeliście to? Black Market już działa.
No, już działa. A, bo ty masz ekspensywów. Ty będziesz miał więcej plotów dostępnych od razu.
Tylko tak nie mam tego, chyba że wezmę... O, proszę bardzo. Nie mam tych schematów. A, to boli, to boli. Dobra. Ruszamy, ruszamy. Ruchy. Szkoda, że nie mogę teraz tu przyspieszyć. <laughs>
No, to jest denerwujące.
No, szklarniową sobie w porę postawić akurat na noc. <laughs> To ci się udało.
Nie, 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 to akurat. To jest właśnie smutne, ale panele słoneczne działają w nocy.
Działają? Co to za jakieś oszustwo widzę.
Działają. Tak. To się zdziwiłem. Gdy chłopacy pobudowali... O, już moja stal leci. A nie, to twoje amelinium. Nie, to jest żelazo. Boże, ale będą koszty.
Okej, rozwijamy interesik.
A scientific HQ has been upgraded.
I moja stal do mnie leci teraz.
Okej, to trzeba by teraz pójść w tą stronę. Dziękuję.
Stal, dziękuję.
Tu ogarniamy to, ogarniamy teraz to, proszę bardzo. Już tutaj będzie piękne przetwórstwo leciało.
To jest ogarnięte, więc teraz pasowałoby zrobić to. Tylko potrzeba mi do tego, jak widzicie, tego jeszcze, więc potrzebuję ten zasób. I sami widzicie, nie mogę za dużo wam powiedzieć, ale sami widzicie, co ja pokazuję, więc tutaj jak najbardziej rozgrywka będzie potrzebna.
Znaczy nie stanie, my i tak będziemy widzieć, co robisz, ponieważ no...
No ale ja tutaj mam głośną myśl, ja nie mogę wam pokazać, jakie mam plany, bo ja wiecie, ja tutaj tak tutaj mam produkcję, więc tutaj mi brakuje tylko tego, więc sobie zrobimy tak, że sobie to troszkę zmienimy, troszkę tu kupimy i będę, mam nadzieję, kupił, o, tak mogę kupić, bardzo fajnie, więc już szklarnia powstała, bardzo fajnie, już szkło produkujemy, jest stal produkujemy, aluminium produkujemy, żelazo produkujemy, więc jest ogólnie bardzo dobrze.
A scientific HQ has been upgraded. New land is available for auction.
Węgiel? Nie, węgiel nie potrzebuję, węgiel jest aha, jeszcze potrzebuję jedną rzecz, czyli potrzebuję oczywiście
Nie, nikt nie potrzebuje węgla. Nikt nie potrzebuje węgla.
Auction unclaimed.
krzem, który właśnie już zająłem.
Bidding closed.
Chyba największe złoża w okolicy. Bardzo dobra lokalizacja z tego wszystkiego, bo jak sami widzicie, wszystkie większe złoża udało mi się podjąć. Więc jeżeli mamy krzem, mamy szkło, więc zaraz pójdziemy w tlen i zaraz pójdziemy w reaktor. Dlaczego wybrałem tą nację? W sumie nie wiem. Chciałem sobie trochę pograć tą nacją, bo poprzednio na samouczkach, na różnych tych testowałem te komputery. No i powiem wam szczerze, nie wiem, czy to jest dobra nacja, czy nie. Ciężko stwierdzić.
Mi się tuż przed nosem zbudował PLXT. Ja też tam chciałem, już celowałem, już chciałem kliknąć, ale on pierwszy zbudował.
<laughs> Tak widzicie, ok. I zwiększuję. Aha, nie mam tych zasobów kolejnych, ale to już niedaleko, jak widzicie, już będę miał zaraz kolejny poziom, więc już wbijam na trzeci poziom za chwilę, więc będzie w porządeczku. Oczywiście buduję reaktor elektrolityczny. O, już reaktorem budują. Patrzcie, jak szybko tutaj się sprężają.
No.
No to powiem wam, nieźle, nieźle. Tu potrzebujemy tyle na szpiega, tyle na wrednych piratów, tyle na burzę magnetyczną. Myślę, żeby tutaj mocno chłopaków trollować. Czy mi się to uda?
Kolejny to jest to.
Sami zobaczymy. Dobra, natomiast tutaj zasoby, zbuduj farmy.
To się tak, tak.
No ale tego nie mogę, bo ciągle mi brakuje koncesji. Brakuje mi tych koncesji, więc trzeba jak najszybciej to rozwijać.
No, koncesje są niestety ważne.
16, no to trzeba to mocno, więc zróbmy masowe sprzedaż. Ok, troszkę podbijemy rynek, zabiję rynek trochę tym wszystkim, no ale trudno, tak też trzeba. Dobra, sprzedajemy w takim razie to.
O, widzę, że sprzedajesz wodę, Staniu.
Ja? Wodę? Nie, to nie ja. To akurat nie, ale dzięki za info, woda już sprzedana.
O, to widzę, że PLXT sprzedaje.
<laughs> Dzięki za info, że...
Nie, właśnie była słaba, słaba cena akurat właśnie spadła.
No i o to chodzi, żeby wam nie dać tej możliwości wody i tym wszystkim.
Znaczy nie, my akurat nie potrzebujemy wody, bo my jesteśmy scientificami, którzy przerabiają od razu wodę.
A.
I my nie produkujemy wody, tylko ją od razu sprzedajemy.
No i co z tego? <laughs> Ale i tak was doścignę. Dobra, co bym mógł teraz zrobić? Mógłbym tutaj... Brakuje mi dosłownie, brakuje mi troszkę tego.
A
I
Kolejny poziom.
scientific HQ has been upgraded.
to mnie boli. Jakbym ewentualnie sprzedał Troszkę tu, 13.
Ajajajaj, energię, energię.
Wiecie co, zrobimy tutaj w tą stronę.
Jeju.
A może bym jeszcze zrobił.
Szybko lecić, moja stal, moja stal.
Okej, wiecie co? Zróbmy tak. Ale nie, nie mogę tego postawić z jednego prostego powodu. Ja muszę zrobić przenieść,
New building is available for
Nie
wyłącz, nie.
auction.
mogę zrobić.
Okej, zróbmy to tak, w taki sposób. Co się stało? Kopuła. A, kopuła. Z chęcią wezmę.
Nie potrzebuje tego nikt.
Ciekawe. Pan nie chce kopuły? A nie, proszę bardzo.
Nie, nie potrzebujemy tego.
W takim razie moja kopuła, zarobek dodatkowy, super, bardzo mnie to cieszy. I oczywiście jeszcze tą działeczkę.
Za 6000 ona tam mało zarabia.
Się zdziwić możesz. Ja poprzednie rozgrywki, jakie grałem, to na singla, to akurat fajnie było. Poczekaj, jak się pozbyć działki?
Na singlu całkowicie są całkowicie inne zasady.
Kuźwa, nie mogę się kliknąć pozbyć działki? Jak to jest z tą działką?
A o co, o czym problem?
Co się stało? Nie mogę się działki pozbyć?
Ha, moje. Mój etniczny generator.
Jakoś, panowie, szybkie pytanie. Jak z tą działką się mogłem pozbywać? Bo już zgłupiałem w tym momencie.
Którą działką? Którą działką?
Na przykład chcę tu aluminium, sprzedałem fabrykę, a chcę się działki teraz pozbyć.
Nie, działka zawsze zostaje. Jej nie można. Ona będzie tam.
Okej, komputer mnie oszukał. <laughs> Dobra, skoro tak, to ja w takim razie muszę z powrotem przywrócić produkcję. To jeżeli tak, no to to jest bez sensu. No to w takim razie, o, to ja zrobię tak sposób i dziękuję. W takim razie już rozwijamy kolejną rzecz, poziom trzeci. A, wy już macie trzeci. O, proszę, jak się ładnie panowie.
No, my już dawno mamy trzeci.
A, się powoli rozwija. Ja w ogóle nie patrzę, co tam się dzieje, no ale mimo wszystko wiem, że to trzeba ogarnąć. A skoro teraz mogę to ogarnąć to ja sobie zrobię zieleninkę, moi drodzy, zieleninkę, bo zieleninka potrzebuje, żeby kasy zacząć odzyskiwać, bo jak widzicie, mega jestem stratny, ale może bym poszedł w, o, takie coś jak aluminium, okej, zasoby, takie zasoby.
Amelinium.
Amelinium, które po prostu będzie produkowało pięknie energię tutaj naszą, panele słoneczne, okej. I mamy tutaj, o dziwo, tak, tu jest wody potrzeba, mamy dochód już na żarciu, więc powoli zejdziemy na tym, więc farmę szklarniową można by dwa razy dać i taka farma szklarniowa tutaj świetnie się będzie rozwijać, razy 2, 50%, więc to jest naprawdę dobre.
Co ja zrobiłem?
Tylko zastanawiam się nad jednym rzeczą. Siłownia nie, raczej siłownia nie, trzeci poziom, tam panowie na razie się trzymają, nie muszę się o tym martwić. Tutaj woda na razie ładnym zasoby nam sprzedaje, więc wiecie, sprzedajmy trochę tej wody, tak z dwa razy tyle. Aluminium mogę sprzedać, też widzę, ostra sprzedaż aluminium jest. Natomiast teraz chciałbym...
Nie, aluminium zawsze ma niską cenę. To już jest niezależne.
Natomiast wiecie co, ja bym chciał teraz to. Zbudujmy sobie to, proszę.
Ale mnie boli.
How could one refuse such a wonderful plot of
Krzem
Czy to jesteś?
land?
wysoki gdzie? Nie, nie, nie interesuje.
Pożyczę?
Nie interesuje mnie taki poziom wysoki, ja mam, bo już jeden krzem mi wystarcza w zupełności. I do tego jeszcze zaniżę cenę.
O, dziękuję, za darmo, za darmo.
<laughs> Okej. Więc trochę kasy zrobiłem i mogę spokojnie sobie tutaj hakować.
Za darmo krzemy są. Znaczy, Staniu, je kupiłem to dlatego, że mogę w ten sposób...
A
Ale
Staniu.
scientific HQ has been upgraded.
spokojnie, spokojnie, słucham cię.
Staniu. Czemu ma zadłużenie 1065, 165 tysięcy? Masz zadłużenie.
No wiem, widzę. No i co? <laughs> Czemu się przejmujesz moją grą?
Widzisz, jakie są twoje ceny aukcji?
Widzę.
No, mam nadzieję.
No ale co? O co ci chodzi? Ja tam nie wiem. Ja nic nie widzę.
Ja wiem, Staniu, ja wiem.
Ja wiem, że ty coś kombinujesz przeciwko mnie. Ja się mam tą świadomość, natomiast mimo wszystko spokojnie. Moje ceny aukcji są takie, że po prostu wszystko mam wyprzedane. Tak, chcesz mnie wykupić, ja już to widzę.
Okej.
Ale ja się tak nie...
Tak, w moich oczach to widzisz.
Już mnie chcesz wykupić, ja mam tą świadomość.
The hacker array is finished.
No i co mi...
Time to change our passwords.
Chcesz już kasę zabrać i mnie wykupić, no czyli po prostu idziesz najłatwiejszą drogą. Nie chcesz się trochę pobawić, tylko po prostu kombinujesz.
Nie, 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 zamiaru się wykupywać już tak szybko.
A, ja wiem, co ty kombinujesz, ja dobrze zdaję sobie z tego sprawę. Dobra, wiecie co? Mamy dużo tego surowca, więc zawindujmy trochę cenę, podnieśmy tego cenę.
Wodę właśnie sprzedałeś.
Gdzie wodę sprzedam? Gdzie ty widzisz, że mi ja wodę sprzedam, chłopie?
A scientific HQ has been upgraded.
Ktoś sprzedaje wodę przed chwilą.
No to na pewno nie ja. Nie wiem, skąd się w ogóle to wzięło. Dobra.
Była cena 32 po prostu.
Okej, w takim razie to jest w porządku, tu jest produkcja ładnie idzie. I teraz tak, co mi potrzeba? Potrzeba mi jeszcze odrobinę tego surowca, ale już pól nie mam więcej, więc musimy się chwilę wstrzymać, ale za to...
Stal, gdzie jest moja stal? O, stal.
Jaka stal? Jaka stal?
Moja stal leci. Leci, leci. Dzięki niej podbije rynek cały. Międzyplanetarny dosłownie.
Międzyplanetarny mówisz?
No, tutaj są rynki międzyplanetarne.
No. Ja wiem. Ja wiem.
Ja w nie inwestuję bardzo.
No to dobrze.
Price manipulations to begin shortly.
Idę.
Okej, teraz mam to dostępne, więc wiecie co, teraz sobie podbiję cenę tego oto surowca, który mnie tutaj interesuje, czyli to. Okej, dobra, tutaj produkcja leci.
Staniu, spłacaj dług.
A jak mogę spłacać?
Spłacaj dług, mówię ci.
Jak mogę spłacać?
Normalnie masz spłata obok pieniędzy i
Już. <laughs> Sorry, taki troll.
masz mało pieniędzy, bardzo mało pieniędzy.
Wiem, już możesz mnie wykupić, ja mam świadomość.
New building is available for auction.
Nie, Staniu, po prostu no.
No ty po prostu jesteś cwany, myślisz, że tak, ja wiem, no to dobra, wykup, rozegramy jeszcze jedną, co się będziemy przejmować.
Znaczy ja na samym początku też słabo zacząłem.
Auction unclaimed. Bidding closed.
To mnie bardzo Boli.
A sami widzicie, kolega mnie tutaj od samego początku próbuje już trollować, już chce mnie wykupić, tak, choć teraz widzę, odpuścił.
Próbuję ci pomóc, Staniu.
No dobrze, dobrze, ja wiem, że tutaj trzeba klikać spłatę, no kurczę, chciałem ci dać szansę zobaczyć, co zrobisz, a ty już, no nie, no nie, no nie, kolega już chciał mnie wykupić, no jasne.
O nie, laboratorium patentowe. Już laboratorium patentowe budują.
Dobra, sprzedajmy w takim razie to, sprzedajmy to, sprzedajmy to, albo nawet to od razu wszystko niech poleci. Choć wiecie co, jeszcze sobie troszkę podwinduję sobie jeszcze to bardziej.
Prepare for pending market adjustments.
O, pięknie, będzie ten zasób pięknie się sprzedawał dzięki temu.
Na czym ty zarabiasz, Staniu? Powiedz.
A właśnie, na czym ja mogę zarabiać? Ja właśnie nie wiem, na czym ja mogę zarabiać.
Na optymalizacji tutaj masz stal.
Rozbłysk słoneczny, wow, bo super energii dostanę, kasę za energię, wow, prądu dostanę.
Nie dostaniesz energii. Nie dostaniesz energii.
Coś się popsuło, komuś coś tam pękło. Coś komuś pękło, słyszysz? <laughs> Dobra.
No widzę właśnie, że Staniu, że starasz się wykupić siebie.
No ja mam ogólny problem ze sobą, z istnieniem tutaj w całym tym. Jestem w stanie jesteście jednym kliknięciem mnie wykupić. Ja mam tą świadomość i chyba zaraz mnie tak coś zaboli. <laughs> Ale nie, widzę, że jesteście...
No, już widzę to.
Na razie widzę,
Market misinformation in progress.
Staniu, spłacaj.
traktujecie mnie delikatnie. Cały czas spłacam. Traktujecie mnie delikatnie, ale...
Ale wiesz czemu teraz ci to mówię?
No.
Bo pewien PLXT właśnie zrobił sobie pewne ulepszenie, które pozwala mu na zarabianie na twoich długach. Więc im większy dług ma... O nie, ktoś tutaj.
Aha. Dobra, kończ waś wstydu oszczędź. <laughs> Dobra, mimo wszystko staram się mimo wszystko jakoś to spłacać, ale widzicie, to jest problem. Jak za długo trzymałem tą spłatę, to tutaj
A scientific HQ has been
Idealnie.
ewidentnie panowie tutaj mnie pojechali, no i po prostu nie mam teraz jak z tego wyjść.
upgraded.
No po prostu nie ma opcji, ja nie mogę się dalej rozwijać. Oni mają po piąte poziomy, po trzecie poziomy, mają kasy, co nie bara, gotówka, wow, cena budynki.
Mati, wiesz co ci zabiło? Znaczy, Staniu, wiesz co ci zabiło?
Price manipulations to begin shortly.
Zadłużenie, że przegapiłem to, że klikałem.
Nie.
Co?
To, że masz tylko jedną elektrownię geotermalną. Masz duże koszty energii. Tak podejrzewam.
New building is available for auction.
Koszt energii mam na plus 170 na...
No, a ja mam plus 1501. Bo są bardzo wysokie ceny energii.
Aha. Aha, takiego trolla mi sprzedaliście, to tak było od razu.
Auction unclaimed. Bidding closed.
A, no to teraz wszystko jasne.
O, teleportacja.
No to teraz wszystko wiem.
Boże, tak.
No i widzicie, to były ten hak, który mi tu sprzedali. Wszystko wiem.
Oczywiście.
Dobrze, dobrze.
Od samego początku nad tobą spiskowaliśmy.
Ja wiedziałem, że tutaj o to chodziło. 46 tysięcy jeszcze. Kurczę, to wszystko drogie.
Czy ja tutaj się po prostu wyłożyłem?
Koleżko, koleżko, ty mój.
Jak to jest?
Na czym ty sobie zarabiasz? Ty masz...
Na wszystkim.
Nie, ja teraz akurat to było do PLXT.
<laughs> Dobra.
A scientific HQ has been upgraded.
Perfekcyjnie.
Wykupiłeś?
Nie, dałem mu EP na twarz.
Prepare for pending market adjustments.
<laughs> Idealnie, idealnie w rozbłysk.
To powoduje zestunowanie.
<laughs> No ładnie, no ładnie, ładnie. Widzicie, co tu się dzieje, co tu się wyprawia. No po prostu jestem w szoku. No dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Zobaczymy.
A opatentową tak ma, opatentowałem teraz teleportację Staniu.
Tutaj, no jeszcze brakuje mi zasobów. Tutaj tak. O, widzicie, oni mnie tutaj już po prostu spisali na statę. Robią sobie coś.
W zasadzie ja cię mógłbym już wykupić.
Mną się nie przejmują.
No tak, no cóż.
Więc powoli, powoli mnie tutaj... No właśnie, no właśnie, to jest wszystko to. Dobra, wiecie co, to ja sobie jeszcze zrobię tak i jeszcze sobie zrobię z jeden może panel słoneczny. Ok, plus 50 mocy, więc troszkę na mocy zyskamy. To na pewno w tą stronę pójdę, ale widzę, że muszę mieć zdecydowanie więcej tutaj zasobów, bo tutaj będę miał główny zarobek. Jeżeli tego nie rozwinę, no to po prostu będzie mega, mega ze mną słabo. Dobra, w takim razie...
Na czym ty zarabiasz, Staniu?
No na czym ja mogę zarabiać? Oczywiście zarabiam na wodzie, zarabiam na aluminium, zarabiam na wszystkim, co się da. No i widzę, że mam koszty oczywiście w tym źródle, więc pasowałoby też tutaj to rozwinąć.
Staniu, spłacaj dług, bo zaraz cię będę mógł wykupić na minusie.
No co wykupisz, no i będzie po rozgrywce. <laughs> Ho, ho.
No właśnie.
Ja wiem, że daliście mi takiego haka, no i po prostu spłacaj, spłacaj.
Już wykupuję PLXD.
No po prostu ja jestem na minusie, jestem stratny człowiek. Ja mam 6000, a wy macie...
Dziękuję, PLXD.
No i podziękuj też mi i skończmy to, bo już mnie to boli. <laughs> A, no widzicie, panowie mi po prostu od samego początku zaprzedali to, że dali masakrycznie wysoki poziom prądu.
Let the bidding begin.
Nie, Staniu, daliśmy podstawowy.
Jasne, nie wierzę.
No cóż.
Także...
Auction unclaimed. Bidding closed.
Także zaraz nie będzie PLXD w rozgrywce.
A ja to co? Jeszcze mnie zostawiłeś? Nie wierzę ci.
Ta, Staniu.
Nie wierzę ci. Jeszcze mnie chcesz oszczędzić?
Proszę bardzo. Dziękuję PLXD.
Nie, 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 nie.
Zbierasz gospodarkę.
Dawaj, nie gadaj. Gramy. Okej, tutaj już nie mogę więcej podnieść, ale wiecie co, w takim razie podniosę na... A, koszta.
O, zmienili.
Koszta.
Zmienili metodę wykupywania.
Tak? A ja na jaką? <laughs> Inną?
Na to, że zamiast dostajesz jego budynki, teraz on po prostu, jego przychody są moimi przychodami.
No tak, tak to było.
Nie, przedtem jeszcze mogłeś budynkami kierować, a teraz już nie można.
Aha, okej, dobra. Nie wiem, czy faktycznie tak to jest, no ale możliwe, że tak faktycznie. Dobra.
Staniu, to nie ma żadnej metody, to tylko na szklecha zarabiasz tutaj.
No, co ty? <laughs>
No, tylko szkło.
Odkryłeś rychło w czas. <laughs>
Nie, stań po prostu. O nie, wykupiłeś się. Muszę się sprawdzić.
Dobrze, dobrze, spróbuj, próbuj.
Co by tutaj sobie jeszcze opatentować? Zimna fuzja?
Jakoś się odzyskuje szansę, ale wiecie, on cały czas ma kwotę 100%, żeby mnie wykupić, a i tak z tego nie korzysta. Oszust niesamowity.
No bo Staniu, ja cię lubię.
On lubi mnie, ale gra jak człowiek, jak zawodnik, a nie jakiś tutaj...
Po prostu, ja cię lubię. Proszę bardzo.
O, dziękuję, dziękuję.
Proszę bardzo, jak człowiek.
O, i o to chodzi. Gra ma być rozrywka, a nie ma być w zasadzie, że się będzie ze mną cackał. Kupuj, kupuj. Im szybciej to skończymy, tym szybciej zaczniemy kolejną rozgrywkę.
Proszę bardzo.
Proszę, dziękuję. O, i widzicie. I teraz, szanowny pan, wykupuje moje zasoby. Dobra, to przynajmniej wiem, że wypowiedzenie, dziękuję, Tytus wygrał rozgrywkę.
Proszę bardzo, kupno. Dziękuję.
Zaczynamy w takim razie kolejną, bo jestem ciekaw teraz, co on wymyślał dla mnie. Dobrze, w takim razie czekam na kolejną.
Dalej.